Okej, witam. Dzisiaj gram jeden z tych matchupów, które najczęściej jak gracie, to chcecie wpisywać wykrzyknik słaby matchup, ale najczęściej jak gracie takimi czempionami jak, nie wiem, Giepek i Jayce i macie w teorii słabe matchupy, to jak jesteście lepszymi graczami, to możecie je wygrywać, albo przynajmniej wyjść na even. Jeżeli chodzi o ten matchup, no to wiadomo, że nie jest łatwe i jak będę do tyłu, to po prostu będzie mnie dive'ował pod towerem. Ale jeżeli chodzi o pierwsze levele, to jeżeli zagram je lepiej od mojego oponenta, to nie będzie najgorzej. Gram teraz GP-kiem na Luciana. To jest jeden z tych cięższych matchupów. Jeszcze nie wiem, GP-kiem jest ciężko na jakiegoś Ryze'a, nie wiem na jakie jeszcze czempiony. Jeżeli chodzi o laning phase, nic mi teraz nie przychodzi do głowy, ale no głównie chodzi o takie range heroesy, które obijają was i mogą szybko czyścić wave'y. Postaram się go scheese'ować na pierwszym levelu, jak się nie uda, to nie ma tragedii. Po prostu będę się zawsze tradował z Q. A później zobaczymy. Runy mam takie, gram oczywiście Futures Market. Niektórzy w tym matchupie grają ciastka. Pomaga to, jeżeli chodzi o tradowanie, ale ja jestem tego zdania, że no raczej nie powinniście mieć recalla, kiedy macie 700 golda, i tak żeby kupić Sheena, bo raczej będziecie po prostu musieli trochę oddawać. A nawet jak będziecie trochę do tyłu i będziecie mieli tego Sheena na pierwszym recallu, to to dużo zmienia. Nie wiem, gdzie jest Lucian, prawdopodobnie leashuje. Ciekawe, że leashował w takim matchupie, albo po prostu wszedł późno. Ale to nic. Traduję się ciągle wokół Q, muszę uważać, żeby w momencie, jak ja rzucam Q, to żeby on mnie nie rzucił autoatak Q i autoatak, bo wtedy wychodzę na tym fatalnie. Tego creepka muszę wziąć z Q, bo bym za dużo HP stracił. Staram się po prostu minimalizować straty, jeżeli chodzi o te pierwsze levele. I brać to, co mogę, albo to, na czym nie stracę aż tak dużo. Jeżeli chodzi o trady, póki co to jest bardzo dobrze. On zaczął z Doran Blade'em, więc możliwe, że mu w pewnym momencie po prostu zabraknie życia do tradowania. W tym matchupie powinno się grać potkę albo Longsworda z trzema potami jako Lucian. Bo Doran Blade za dużo nie zmienia tak naprawdę. Głównie przez te krótkie trade'y. Spróbuję tutaj stestować limit. Nie wiem, czy to będzie dobre. Wydaje mi się, że wygram. O, jeszcze trzeci level wbiłem. On użył dasha jakby w takim kierunku, gdzie mogę go dojechać. I nawet jak macie słaby matchup jako Giepek, to zawsze starajcie się dojeżdżać z pasywką. Bo ta pasywka jest po prostu turbo OP. No ile to bije? 96 true damage'a. Daje wam movement speeda. Więc wtedy jest super. Postaram się dopushować tego wave'a.
Ale będę brał creepy tylko z Q, ewentualnie z beczki, ale chcę głównie expa złapać, nie muszę jakoś ich brać, chcę expa złapać, więc teraz raczej po prostu cofnę. On tego nie może sfreezować, za dużo HP straci. Póki co jest super. Mam na Sheena i mam jeszcze na mieczyk i na pinka. Dzięki temu, że gram Futures Market, więc to jest duży plus. No i teraz już będę bardzo mocno wygrywał. I to jest właśnie to, jak gracie GP-kiem, jesteście lepsi od oponenta, to jak ktoś popełni nawet jakiś najmniejszy błąd, gdzie nie wiem, źle zdaszuje albo źle się ustawi, to zawsze możecie dojechać z tą pasywką. Dlatego moim zdaniem jest to taki heros, który wymaga jakby, no może nie jakoś dużo, żeby grać dobrze, ale żeby grać tak super, super, to jednak faktycznie trzeba być i dobrym graczem, i dobrym GP-kiem. Oho. Ale tutaj raczej jestem dedek. Lucian będzie po mnie flashował. Chociaż... Kurczę. Aj, dużo stracę. Nie spodziewałem się Kha'Zixa od pleców. Wiedziałem, że może być, ale raczej obstawiałem, że będzie od rzeki. Ale no zgaduję, że... Nie wiem, został aż tak długo. No czwarta minuta to jest dość późno dla niego na ganka, ale jeżeli to wyjdzie, no to wiadomo, że to jest dla niego dobre. Więc dobra, już nie będę aż tak do przodu, jak mogłem być, ale... No teraz będę grał ten matchup tak, jakbym był na równo, więc może teraz będzie łatwiej ocenić, jak to wygląda na normalnych itemach. Ale to już raczej to, co on robi, jest dziwne, tak szczerze. W sensie obił mnie i on sobie zrecalluje, ale powinien stracić za to kampy w dolnym lesie, jak tam Lee Sin wejdzie. Ja stracę na tym jedną potę, no trochę to zmienia dla mnie, ale on straci za to kampy, więc... Albo nie, karma zdefuje. W teorii mógłby jeszcze tu zostać i cheese'ować, ale jeżeli już by to robił, to by był totalnym psycholem. On ma kill off, okej. No w tej sytuacji jakbym skancelował autoatak i nie uderzył creepa, tylko po prostu wbiegł w niego, to by stracił ponad połowę HP, więc to, co zrobił, nie było dobre. O, warda mam w krzaku. Zawsze staram się być gotowy na beczkę, bo w momencie, gdy on zdaszuje do przodu, to chcę mieć zawsze kursor mniej więcej obok beczki, tak żeby od razu w niego rzucić. Teraz ta linia jest taka typowo do pierwszego ganka i to bardzo często będzie się działo w tym matchupie, ale no najczęściej będzie to na korzyść Luciana. Teraz jest tak ok dla mnie. Mam R-kę szybciej. On możliwe, że pójdzie po Honey Fruita teraz, bo jest po szóstej minucie, więc się na pewno zespełnił. Ale postaram się go zbejtować jakoś na beczkę może, żeby przyszedł. W teorii mógłby też recallować. On niedługo będzie miał szósty, więc pewnie na szóstym będzie chciał mnie zolinować. Pinguję dla Lee Sina, żeby podszedł. Bo teraz duża szansa, że będę olinowany. Ta beczka znika, więc muszę uważać. Kurde, dostałem kolejnym kół, niedobrze.
Tak szczerze, to nawet taki gank jest dla mnie dobry. Nawet jak go obił, to nie wiem, 100-150 HP, to to dużo dla mnie zmienia. Bo teraz się jakby zeruje to, że wziął Honey Fruita. A przed tym wygrywałem. Spuszuję to po prostu na siłę i zrecalluję teraz. Nie mam zbytnio po co zostawać. Znaczy w teorii bym mógł, ale duża szansa, że Kha'Zix. Okej, Kha'Zix pokazał się tam. Ale chyba i tak, tak szczerze zrecalluję. Chociaż nie no, zostaje. Lee Sin będzie chciał raczej iść w jego kampy i możliwe, że go zdejmujemy po tym też. On nie ma flasha, więc powinien być dead. Jeżeli Lee Sin dobrze zagra. Nie powinien nawet Q rzucać, tylko po prostu powinien biec w niego. Ja nie powinienem musieć tutaj używać erki. Znaczy, no mogłem rzucić po tym, jak zmisował Q, ale no nie powinien tak zagrać. Mógł po prostu biec pod niego. Wtedy na pewno by mógł zerkować go. Ale trudno, mam dobry reset. Kupię chyba po prostu teraz tabi, bo na wszystkie trzy czempiony z ich topside'u są dobre. Głównie oczywiście na Luciana. Jeżeli chodzi o build, no to pójdę ten build Solar Backi, czyli Essence Reaver w Prowlera w Collectora. Mają zero tanków, mają same squishy czempiony, więc będzie duża bomba. Kha'Zix jest tutaj. On nie ma teraz erki, więc będę grał po prostu przy beczkach. Starał się go obijać z Q. Dobra, takie trady są dla mnie ok. Jeżeli on nie sprokuje press za atak, to jest dla mnie super, bo jak widzicie, ja o wiele lepiej na tym wychodzę, mam tabisy, mam więcej potów, więc no dla niego ciężko się gra. Jeżeli w tym momencie mam tyle samo creepów, to to jest dla mnie super w tym matchupie. On teraz możliwe, że znowu poszedł po Honey Fruita. Ja nie muszę tego pushować na Hama, mogę po prostu trzymać wave'a w połowie, bo tutaj łatwiej mi go obijać. I też jest bardziej podatny na ganki, jeżeli nie ma wizji. Kha'Zix jest w botside. No i widzicie, że teraz pushuje się do mnie, on nie może podejść. On erkuje, żeby to dopushować, ale no nie dopushuje tego, bo jest kolejny wave. Jakbym trafił, to on od razu go erkował i dojeżdżał. Wtedy byłby dead. Teraz wydaje mi się, że mogę spushować, bo Lee Sin będzie chciał dive'ować albo brać Heralda, jedno z dwóch. Albo oba. On ma TPK, więc możliwe, że będzie tepował. Dobra, trafiłem beczkę, więc git. Ja po prostu idę reset. Chcemy heraldować na midzie. Mamy tower na midzie, więc dość szybko. Nie wiem, jak Neeko wzięła 3 plate'y solo, pewnie jak Z schodził, albo nie wiem w sumie jak. Kupię od razu kolejny miecz, żebym miał na kolejny item, bo raczej i tak będę miał kasę na Essence Reavera, na kolejnym recallu. Znowu pod limit trochę zagram.
Aj. Myślałem, że jeszcze nie ma E, ale chyba i tak by nie padł. Plan był dobry, wykonanie no w sumie nie najgorsze, tylko po prostu nie miałem obrażeń. Trochę się przeliczyłem, jeżeli chodzi o obrażenia, ale myślę, że próba była ok. A zrobiłem to tylko dlatego, że nie miał E jeszcze. Dlatego zerkowałem. Bo jakby miał E, to oczywiście nie miałoby sensu. Ale no wróciło mu kolejne, więc chciałbym podejść pod plate, ale możliwe, że enemy team swapuje teraz. Nie wiem, totalnie wizji straciliśmy tower na bocie, więc nie mogę tego zrobić. Muszę grać po prostu wokół wave'ów. No niezbyt to jest mi na rękę, ale no muszę tak zagrać. Czy ja mogę podejść pod plate'a? Ziggs tu jest, więc niezbyt. Nie ma naszych golemów, no nie mam zbytnio co teraz robić. Nie mogę wziąć ani kampów, ani nic. Muszę po prostu łapać wave'y pod towerem. Ewentualnie potańczyć z Ziggsem trochę. Jak miał beczki, dwie od razu, to bym może mógł go dojechać z krzaka, ale miałem tylko jedną wtedy. To co, po prostu farmię. Lucian powinien być na bocie. Może dojeżdżać mi Caitlyn, więc musi uważać. Fajnie jakbyśmy swapnęli, bo ja chcę grać na Luciana. Na długiej linii nie jest to łatwe, bo łatwo zerkować mnie. Ale myślę, że i tak powinno być ok. Zmienię trinket na niebieski. I teraz może poszukam jakiegoś freeza na bocie, jak on to spuszuje, ale zobaczymy. Bo też jak sfreezuje, to on będzie miał dużo presji na moją drużynę, jak będzie roamował. Nie powinniśmy oddawać kolejnych plate'ów dla Ziggsa, bo jak weźmie kolejne 5 ze swoim W, to jest totalna lipa. Sprawdzę nasze blue, ale jest to trochę ryzykowne, bo jak będzie mógł mnie zerkować dobrze, to mogę paść. Ale jak nie będzie miał dobrego kąta na R-kę, to wygrywam. Przytrzymam trochę wave'a tutaj. O, co ja mówię w ogóle? Przytrzymam teraz wave'a na trochę w tym miejscu. Nie będę go puszczał na siłę, bo chcę, żeby puszował się do mnie. Nie chcę wychodzić jakoś na siłę za połowę linii, bo nie mam w ogóle presji od mojego teamu. Nie mamy mid prio na ten moment ani nic. I Lee Sin był w bazie. Tego nie chcę pchać. Szkoda, że oddajemy kolejny tower, ale raczej musiało się tak stać. Lucian ma red buffa. To jest jego red buff. W sensie jego teamu. Jeżeli go zabijemy, to będziemy szczęśliwi, ale teraz muszę uważać, bo może mnie dojeżdżać z tym redem. Nice. No i mamy redzika. Może tower wezmę. Oni niedawno byli w topside, nie wiem kiedy zrecallowali. O, już tutaj są ok. Pamiętam, że przed tą akcją byli na topie. Chcieli zabić naszą Neeko. Ale no już tutaj są, więc nie wiem, czy mi się uda zrecallować. Mam nadzieję, że tak. Tutaj Zed i Kha'Zix biegną raczej. A jak nie, to są na grąpie albo na midzie. Dobra, mam 1-1-1. Jestem level do przodu nad Lucianem. 3 creepy do przodu.
Więc to już jest super. Jakby ta gra była na zero, w sensie jak on wygrał poprawnie, to powinien być w tym momencie jakoś, nie wiem, 20-30 creepów do przodu. Więc no jestem w dobrym state'cie, jeżeli chodzi o grę. Myślę, że na jednym itemie jak dostanie beczkę, to mogę go zone-shotować. On poszedł Krakena, więc poszedł taki bolid typowo pod obrażenia. Ale no właśnie, jeżeli dostanie beczkę i nie ma tego Gale Force'a, to będzie mu ciężko przeżyć. Najpewniej po prostu padnie na combo. Postaram się wziąć ten tower. Oni grają wokół smoka. Lucian tam jest. U mnie może być Z chyba. Więc muszę uważać, bo on mnie zone-shotuje akurat. Kusi, że spuszować kolejnego, ale tu raczej Z będzie. O, kryciat na farcie. Dobra, Ziggs jest na topie, nie zabijają mnie, więc git. Zostawię tutaj takiego pinka i zrecalluję. Ten ping taki, żebyśmy widzieli, jak będą puszować, bo raczej ich kolejnym zagraniem będzie granie wokół Heralda, więc będą puszowali tego top wave'a głęboko. Więc jak ktoś się tam zgubi, to może będziemy mogli szukać. Ja idę z bazy na bota, bo raczej będziemy chcieli oddawać Heralda i wziąć coś w zamian, czyli coś w tym przypadku tier 1 na bocie. Razem z Setem myślę, że możemy to zrobić. Ja muszę uważać na face checkowanie tego Luciana, bo on z Krakenem może próbować mnie zone-shotować. Ale jeżeli nie padnę na hita, to on pada. O, powinniśmy go zajmować. Widzieliście te obrażenia? <laughs> No oczywiście fart, że siadł kryt, bo miałem 20%, ale no jak już dostał, no to 3 czwarte HP. Czy ja chcę tutaj tepować? Nie chcę, bo tower pada, ale może mi się uda wziąć tier 2 na bocie. Plus robienia takich zagrań z Gangplankiem jest taki, że on ma R-kę, żeby czyścić wave'a po drugiej stronie mapy. Więc czy to, nie wiem, jak jesteście toplanerem, czy gracie na innej roli, to możecie zwracać na to uwagę, że możecie robić zagranie po drugiej stronie mapy i tę stronę, która jest atakowana po waszej stronie, możecie zerkować. W tym przypadku no to niewiele zmieniło, bo enemy team miał Heralda, ale gdyby robili to bez Heralda, no to zyskujecie tylko i nic nie tracicie najczęściej. Dobra, na tych itemach już totalnie zone-shotuję Luciana, jeżeli go trafię z beczki. Myślę, że nawet nie muszę go trafić, tylko mogę flashnąć w niego, ale nie wiem, czy będę chciał palić flasha. Dlatego no. Pójdę kolektora na trzeci w tej grze, myślę, że jest ok. W momencie, gdyby mieli jakiegokolwiek tanka, to raczej LDR byłby lepszy i później IEK oczywiście. Ale no, Giepek ma taki plus, że i tak ma przebicie armora na E, więc aż tak tego LDR-a nie potrzebujecie i ten kolektor w niektórych przypadkach jest lepszy. No i Lucian się zdenerwował, bo coś mi pisze. Chyba jest smutny, że mi skrytowało. Może stać w krzaku, więc muszę na to uważać. Raczej jak jest zdenerwowany, to możliwe, że będzie szukał jakiejś akcji solo. Zed na topie, może być tutaj tylko Kha'Zix. Nie chcę puszować dalej, bo i tak nie ma tier dwójki. Chociaż jak widzę Kha'Zixa, to spróbuję jakoś wyłapać tego Luciana. Jak będzie chciał łapać tego wave'a. Wziął kolejnego reda, więc Więc nie wiem, czy jego Kha'Zix jest z tego szczęśliwy. Kha'Zix chyba do mnie idzie, więc po prostu wytepuję stąd. O dobra, Kha'Zix był tutaj, więc niepotrzebnie tepowałem, ale przynajmniej może teraz pomogę teamowi. Mam Erkę. Mam Erkę, możemy szukać? Zerkuję tutaj. To chyba jest okej. Nie wiem, czy zabijemy więcej, ale nawet ten jeden kill jest spoko. O, on tym dostał. Jeszcze może Zeda zabijemy. 300 shutdowna za niego. Biegnę. Może dobiję skull. Fajnie by było, tak szczerze, dostać shutdowna dla mnie. Oj, nie wiem, czy to potrzebna RK, ale myślę, że nie ma to znaczenia. Bez flasha Lucian, bez TPK. Nice. Dobra, git, zabiłem Luciana, zabiliśmy na midzie, zabiliśmy na topie i znowu zabiliśmy Luciana, więc profit, profit. Teraz restuję i pobiegnę w smoka, nie wiem, czy zdążę. Ale jeżeli uda nam się obronić jeszcze tego smoka, to byłoby super. To będzie super. 10 sekund do niego, może być ciężko, ale Kha'Zix się pokazał, więc nie będą z bomby go zaczynali. Raczej zdążymy. Mam teraz 40% na kryta, więc jak trafię beczkę, to no padają. Szczególnie jeżeli krytnie. Takiej beczki się chyba nie spodziewał Kha'Zix podkręconej. O. A ja się nie spodziewałem, że nie ma tu mojej drużyny. Co? Gdzie są wszyscy? Przecież tak samo zrecallowaliśmy na topie chyba z Setem i Neeko. Jeszcze Lee Sin padł? Niedobrze. Powinniśmy wziąć tego smoka. Ale nie wiem, gdzie jest Sett i Neeko. I może Caitlyn też? Bo chyba tak samo recallowaliśmy tutaj. Jeżeli ja zdążyłem, to oni też mogli zdążyć. No mój błąd, bo nie patrzyłem, gdzie są, ale nie wiem, dziwne to jest. W tej grze mógłbym też iść Serpenta, bo na karmę jest dobry. Bo jak rzucacie arkę GP-kiem, no to brakuje ci tego Serpenta i te shieldy oczywiście są mniejsze. Ale no raczej i tak i Eka lepiej pójść. I może później Serpenta. Nie wiem, czy skieruję tę grę. Na pewno nie, jeżeli drużyna się podda, ale mam nadzieję, że się nie podda, bo może jakoś to wygramy. Oddamy teraz Nashora najpewniej, ale nadal winnable. Jeżeli chodzi o liczby, to GPek jest w nich turbo OP, bo mają 0 armora. Beczki niekoniecznie łatwo jest trafiać, bo mają dwóch asasynów, którzy wchodzą i wychodzą i trzy postacie zasięgowe, ale jak już trafię, to padają. O, może z tego Nashora weźmiemy? Nice, go Nashor. To jest super, że ich zabiliśmy. Raczej powinniśmy być w stanie wziąć z tego Nashora.
Oho. Może jednak nie. Nie spodziewałem się tego. Nie wiem, czy mogę to zrobić teraz, tak szczerze beze mnie. No, powinienem uważać, bo przechodziłem przez wizję Skraba. Bez flasha z X. Wstaję za 10, mam R-kę, więc jak ktoś będzie bardzo obity, to mogę zerkować. O, jak Lee Sin padł? Chyba Devdance go zabił. Mam R-kę, ale teraz ta R-ka tam raczej dużo nie zmieni. Dobra, ja złapię wave'y, nie jest najgorzej. Jeszcze TPK z Xa tam użyli. Smok 2 minuty to będzie soul dla nich, więc no raczej musimy się o niego bić. Jak się go nie uda wziąć, to może być ciężko. No chyba, że go zabijemy. Znaczy, chyba, że ich zabijemy po tym smoku i weźmiemy Nashora. Ale tak to może być lekki klops. Może Karma będzie szła po wizję, więc mogę próbować one-shotować. Czy oni podchodzą pod Nashora? Nie powinni. Serio nie podchodzą pod wizję? Tyle mi brakuje do Ijeka. 1200 golda w minutę. No raczej się nie uda. Też na sajdzie muszę uważać na Zeda, bo mnie one-shotuje zerki. To najłatwiej nie będzie. Nie mogę puszować dalej, dlatego. Chyba po prostu zrecalluję i wyjdę do mida z bazy i poszukam czegoś. Na mojej arce możemy szukać za pół minuty. Czy ten Lucian będzie puszował dalej? Możliwe, że będzie to robił. Ja mam markę za 20. Lee Sin może szukać jakiejś flanki. O, tu jest Kha'Zix. Oni szukają na nas. Oj, nie wiem, czy ja tędy przejdę na ich czempiony. O, są zamknięci w picie. Kurde, nie zdążyłem Q rzucić. O, jakbym rzucił Q, to by padła. Znaczy, to by padł. Okej. Gdzie jest Kha'Zix? O, nie widzę go. Nie wiem, jak podejdę do tego smoka. Raczej muszę podejść. Ale mam totalnie zero wizji, więc nie wiem, jak mam to zrobić. Mogę sprawdzić, czy to robi i później pójść na drugą stronę portalem, albo... Kurde, no chyba nie mogłem tego wygrać. Dużo zrobiłem tutaj, ale niewystarczająco. Może jakby Kha'Zix nie miał erki, to bym go zabił, chociaż Red Smite'a miał, więc raczej ciężko. Go touch some grass piszą. To tak jak Delewusa na TikToku. Ten smok jest całkiem dobry z ich pikami. Nie wiem, czy chcę iść na Wori na ostatni, czy więcej kryta. Chyba więcej kryta, tak szczerze. Bo mój team jest na tyle useless, że solo muszę to skierować. Tepnę na mida i spróbuję jakąś beczkę w pięciu, może się uda. Jak nie, to raczej przegramy to. Bo cały team się wyzywa. Erkuję.
Szkoda, że kryt tutaj nie siadł. Ale no mogłem trafić poprzednią łaczkę, nawet powinienem. Oj, prawie to wzięliśmy. Jakbym był bliżej, to bym to wziął. Kurde, mogliśmy to wziąć. Jakbym zauważył, że Niko może zone-shotować Kha'Zixa, to bym tam podszedł i im to wziął. Znaczy mój błąd, no nie zawsze da się zagrać perfekcyjnie, ale... Jakbym miał flash, to bym mógł zabić, ale myślę, że i tak nawet wtedy bym nie flashował po niego. Oj, chyba gra się przegrywa tutaj. No. Chyba jest tak zwany koniec. I na to już nic nie poradzę. A, starałem się, widzowie, starałem się, ale to chyba jedna z tych gier, których się nie dało wygrać niestety. Ale myślę, że przynajmniej dobrze na linii zagrałem. Znaczy, jakbym nie padł od tego Kha'Zixa na początku, to byłoby o wiele lepiej. Ale no, w bardzo słabym matchupie byłem o wiele bardziej useful od Luciana i prawie solo skarowałem, więc no nic, to dziękuję za oglądanie i do kolejnego razu, pa pa.